Jesteśmy w 29 krajach i tak naprawdę są pewne działania, które są wspólne i są spójne dla całej grupy. Mamy te same standardy raportowania, dialog z interesariuszami, natomiast działania CSR-owe różnią się w poszczególnych krajach, dlatego że one są dostosowane bardziej do kontekstów społecznych danego kraju, do potrzeb lokalnych społeczności, więc one się absolutnie różnią pomiędzy sobą. Ja myślę, że bardzo ważne jest to, że ponad 70% firm mówi o tym, że komunikacja i edukacja na temat działań CSR-owych jest ważna, jest istotna i ona się przekłada na rozwijanie CSR-u, idei CSR-u w Polsce i myślę, że to jest dla nas asumpt do tego, bo jednocześnie firmy mówią o tym, że największą barierą dla nich jest mimo wszystko brak wiedzy, brak przekonania zarządzających, brak angażowania pracowników. Więc myślę, że to dla nas jest tak naprawdę kierunek do tego, żeby mimo wszystko tę rolę wypełniać w świecie biznesu, żeby dzielić się praktykami, żeby dzielić się nie tylko samymi sukcesami, ale mówić też o wyzwaniach, o tym, co nam pomogło w pokonywaniu jakiejś trudnej drogi. Myślę, że też bardzo ważne jest wyjście poza takie hermetyczne ramy, w których funkcjonujemy, że bardzo często używamy trudnego żargonu CSR-owego. Warto byłoby uprościć ten język, zejść z definicji, ze strategii, standardów do takiego języka bardziej przystępnego, w którym mówimy o odpowiedzialności firmy względem otoczenia, w której funkcjonuje, o uczciwości do klienta i bardziej rzeczy, które są i przekonują, i są wiarygodne, i są po prostu zrozumiałe.